Siema! Z tej strony GryzaQ, to jest kolejny odcinek na moim kanale i w tym odcinku, jak już po tytule widzicie, kto wyjaśnię odwieczny spór. Tak, ponieważ dużo się mówi o tym, że ciągle się mówi, ciągle to słyszę, że Gurggle to podróba Glompa. I czy tak jest? Tak.
Jesteście gotowi na przygodę? Tak? To
Żartuję, żartuję. Żartuję. No, oczywiście moim zdaniem, oczywiście ten filmik prezentuje tylko moje zdanie, więc nie nakłaniam was i nie zmuszam, żebyście myśleli tak samo jak ja, niczym nie tak jak inne <coughs> osoby. No i tak, najpierw przejdźmy do tym, w czym one są podobne. Policzcie sobie te ile rzeczy. No, ja naliczyłem tylko dwie. Powiedzieć wam jakie? To, że są z Glorp Corp i to, że mają długie nogi. Jedyne podobieństwa. No bo jakby tak nie patrzeć, to są dwa różne miksele. Gurggle to jest... One różnią się ręcami. Wiem, że tak się nie mówi. Zębami, oczami, nosami, uszami, stopami. Budową ogólnie się różnią. On ma takie masywne stopy, on ma takie chude badyle. On ma takie zwykłe ręce, on ma po prostu palce takie. On ma dwoje oczu, on ma jedno oko. On ma takie dziwne uszy z boku, on ma takie uszy kota. No i kto jest lepszy? No, kto jest lepszy? Moim zdaniem lepszy jest Gurggle, ponieważ nie dość, że wygląda lepiej, moim zdaniem, to jeszcze jest bardziej stabilny i na przykład Glompowi ciągle te palce odpadają. Te nogi też się lubią łamać. No a Gurggle, ten, no on mu też czasami coś odpadnie, ale nie tak jak Glompowi, więc jakby to nie jest podróba. Gurggle to nie jest podróba Glompa. Naprawdę. I no możecie tak mówić, mogą tak mówić niektórzy. No ale ja po prostu przedstawiam tutaj swoje zdanie i opinię i kto jest lepszy po prostu i wychodzi, moim zdaniem Gurggle jest lepszy. No, to by było na tyle. Nara.